Hej, siemano wam wszystkim ludzie, z tej strony ETS747, a to kolejny odcinek naszej serii Dr. Wichajster. No co? Czyli dzisiaj jest odcinek drugi, nagram również dzisiaj jeszcze odcinek trzeci i będzie koniec serii, ponieważ więcej odcinków nie ma, chyba że wam się jakoś super spodoba i po prostu będę koniecznie musiał to nagrywać. Jeszcze sobie tylko tu obrócę stronę i może być gites. Dobrze, zacznijmy więc. Odcinek drugi. Kiedy został gwiazdą seksu, oglądał Punfiliadę. Punfiliada jest to głupi program telewizyjny, ale dr Wichajster kochał go oglądać. Jest w Polsat Play o 12 w nocy. Jest to program o technologii seksu. Jego żona kocha oglądać Mlekojadę. To jest program telewizyjny oczywiście o technologii sera. Dzisiaj 45. tydzień Saturnowy. Dr Wichajster sadzi monety. Powiedział gwałturety, UFO nadchodzi. Kiedy UFO wylądowało na jego monetach, obcy ludzie byli bardzo głupi i wredni, ale oglądali ten sam program w telewizji, czyli Punfiliada. I od razu zaczęli o tym oczywiście rozmawiać. Kiedy przestali o tym gadać, oni zaczęli znowu sadzić monety i zostali bilionerami. Jego żona Osioł widziała to i ona weszła do lokalnych koszy na śmieci. Jest to taka sieć restauracji. I nie jest to normalna sieć restauracji. To jest psychopatyczna sieć restauracji na całym świecie po prostu. Jest to restauracja dla zwierząt, które są w niebezpieczeństwie. I to, powiem wam szczerze, to jest na tyle w tym odcinku. Także myślę, że wam się podobał oczywiście. Przepraszam za takie dość długie, bo ja to naprawdę muszę tłumaczyć. Niekoniecznie to ja pisałem oczywiście, no bo wiecie, jak to może być z moim angielskim, nie?
Jest Silly Nasty, Apologize i tak dalej, i tak dalej. Dobra, no nic. Myślę, że wam się podobało. Jeśli się podobało, oczywiście sub może mile widziany, like i tak dalej. Planuję też robić jakieś tam takie interko, bo jak interki są już w miarę, intra są w miarę z przodu dobre, no to jeszcze coś może do tyłu dorzucę. W każdym razie, trzymajcie się. Cześć!